Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Czarny Pan, ta gra to jest Symulator Farmy 2011 i dzisiaj przenosimy się w przeszłość, żeby zobaczyć, jak wyglądał farming 10 lat temu, a może i więcej. Moi drodzy, zrestartowałem sobie grę i zauważcie, że w momencie, gdy startujecie z grą od nowa, wtedy trzeba było od nowa podłączać wszystkie maszyny, które były podpięte do ciągnika. To taka ciekawostka. Dzisiaj pokażę Wam, jak wyglądały w farmingu żniwa. Zobaczcie, mamy tutaj piękny kombajn, piękny, w cudzysłowie. To jest kombajn, który już w opisie ma informację, że powinien znaleźć się w muzeum. No i dzisiaj pokażę Wam, jak wyglądały żniwa. Puszczę sobie pracownika, dlatego że pracownik tutaj mógł już sobie coś robić. No i zobaczcie, jak prezentowały się żniwa te 10 lat temu. Jestem, moi drodzy, na dole mapy. Tak jakby patrzeć sobie północ-południe, to jestem prawie na południu mapy. No i puściłem sobie pracownika, który będzie mi tutaj kosił jęczmień. W FS-ie 2011 mieliśmy tylko 4 rodzaje zbóż. No i zobaczcie, jak wyglądała <laughs> animacja. Zobaczcie, jak wyglądała animacja wysypywania się słomy. Ona była zrobiona w taki sposób, jakby się tutaj kurzyło, ale zobaczcie, jak już słoma, która leży na ziemi, jak wyglądała. Ja uważam, że ta animacja słomy była naprawdę dobra. Trzeba to przyznać. Uważam, że naprawdę to wyglądało bardzo dobrze, zwłaszcza jak na tamte czasy. A co my dzisiaj będziemy robić? Pojadę sobie sprzedać jeszcze jakieś zboże. Tylko zobaczcie, zobaczymy sobie jakie. Okej, mogę sprzedać jeszcze rzepak. Mogę sprzedać w sumie... Co bym tu jeszcze mógł sprzedać? Pszenica, pszenica, jęczmień. Wiecie co? Sprzedajmy sobie kukurydzę. Nie. Pojadę sprzedać pszenicę. Tak, pszenica, albo nawet nie. Nawet weź, wiecie co? Pojadę sobie sprzedać jęczmień, dlatego że jęczmień jest za 2881 w browarze, a ja do browaru bym pojechał, dlatego że browar jest bardzo blisko tego pola, które właśnie sobie tam zbieram. Także pojedziemy sobie sprzedać. Jak widzicie, znowu troszkę zarobimy. Jeżeli chodzi o lagi, bo pewnie zwróciliście na to uwagę, że troszeczkę tutaj ta gra laguje, to nie jest moja wina niestety, tylko no raczej tego, że po prostu nagrywam i może tylko dlatego, bo jednak ustawienia są takie, że komputer ma ogromny zapas mocy. No ale cóż, nie poradzimy. Zobaczcie, jak wyglądała tutaj fizyka. Wjechałem sobie takim słabym traktorkiem pod taką ostrą górę. Ach, co to były za czasy, kiedy traktorkiem można było wjechać praktycznie wszędzie. Ta fizyka nie była tak dopracowana jak dzisiaj. No ale wybrałem się tutaj na tą górską drogę. Zobaczcie tutaj takie, jakby to nazwać, barierki były, żeby chronić przed skałami, które mogłyby się z góry oderwać. Naprawdę to wyglądało czadowo, aczkolwiek no nigdy żadne skały tutaj nie spadały. Tam na górze jest zamek, do którego można było sobie wyjść i uważam, że pod tym względem mapa była naprawdę dopracowana. Jak na tamte czasy mapa była czadowa, dlatego że można było spędzić na niej długie godziny i nie było nudy, dlatego że zawierała mnóstwo takich specjalnych miejsc, easter eggów, i ogólnie takich ciekawych miejsc, gdzie po prostu fajnie się chodziło, obserwowało, szukało jakichś znajdziek, bo przecież tutaj też butelki można było znaleźć. Chodźmy w takim razie, znajdźmy tą butelkę. Zmieniłem troszeczkę ustawienia graficzne, więc teraz no nie powinno być aż tyle lagów. Natomiast no jeżeli się pojawiają, no cóż, no ja pamiętam, że ta gra lagowała te nawet 10 lat temu, więc no niestety zdarza się. Natomiast staram się, żeby było tych lagów jak najmniej. Zobaczcie na mapę z góry, podejdziemy sobie jeszcze troszeczkę wyżej. Ojej, tutaj to co to? Podjazd dla niepełnosprawnych, taki dla samobójców? No nie wiem. Zobaczcie, czy tutaj jest jakaś latarka? Nie ma latarki, niestety. Jakaś butelka? Chciałem wam... O, jest butelka, popatrzcie, mamy butelkę. Także weźmy ją sobie. Hop. Jest, dobra. Mamy butelkę, no i zobaczcie, tam jest port, czyli jeden z punktów skupu. Teraz przejdę sobie, może kawałeczek dalej. Zobaczcie, tutaj jest widok na wioskę. W tej wiosce byłem w poprzednim odcinku, więc jeżeli jeszcze nie obejrzałeś tamtego odcinka, no to koniecznie to zrób. Tutaj mamy piękne skały, właściwie takie góry, które oddzielają jedne pola od drugich. Następnie, idąc dalej, widzicie tam moją farmę, tam silosy. Moja farma właśnie to jest centrum dowodzenia tak naprawdę. Ostatnie pola tam wysoko, a za tą środkową skałą, która jest teraz na wprost, jest pastwisko dla krów. No to chodźmy sobie jeszcze tutaj zobaczyć, może tak wskoczę. A tam jest jeszcze chyba obserwatorium astronomiczne, czy coś takiego, górna stacja wyciągu, też tam kiedyś was wezmę. Natomiast teraz chciałem wam pokazać jeszcze południową stronę mapy. Teraz pójdziemy na południową stronę mapy tutaj. No ja jestem zorientowany w tym, dlatego że no poświęciłem wiele dziesiąt, jak nie set godzin grając tą grę. Port już widzieliście i tutaj mamy, ja to nazywałem zawsze duże pole, bo było to największe pole w grze, które tutaj jest teraz przed nami. No i kolejne dwa też spore pola. Oczywiście można było połączyć tamte pola w jedno, tego dużego nie, dlatego że tu była droga po środku, no więc tego już się zrobić nie dało. Dobrze, jedźmy w takim razie sobie do browaru. Skróciłem sobie drogę, jak widzicie, przez takie pagórki. Zauważcie, że ta mapa była bardzo taka, jakby to nazwać, nie było tutaj żadnych szpiczastych tak naprawdę kawałków mapy, tylko wszystko było pięknie wygładzone, wszystko było takie równe, te góry były takie delikatne. Tak właśnie ten farming wyglądał. No i to, co w sumie najbardziej mi się podoba, to to, że taki jedzie se delikwent, nie? Popatrzcie. Ja wiem, że tego się nie powinno robić, ale ja się chcę z nim zderzyć, żeby wam pokazać, że dało się przestawiać samochody. Jedzie se ten Bentley 30 na godzinę, bum, i zobaczcie, przestawiłem auto.
Naprawdę, przestawiłem to auto, co prawda teraz pewnie nie wyjadę, bo utknąłem w powietrzu. No niestety. Dobra, to my sobie tu poczekamy. Tutaj mamy kombajn i jeszcze jeden traktor. No i ten już, jak widzicie, ma ponad 80%, więc już będzie można sobie po prostu tutaj coś z tym zrobić, to znaczy już będzie można wyładować tego pracownika za chwilę, ale zobaczycie, już mi to auto zniknęło, więc wystarczyło po prostu się przełączyć do innego pojazdu, no i samochód, który był tutaj utknięty razem ze mną, po prostu sobie znikał. W tej grze nie było usychania plonów, nie było jakichś takich dziwnych stadiów wzrostu, to po prostu jak coś wyrosło, to sobie już było wyrośnięte i tyle. A także taka ciekawostka. Jeśli chodzi o pogodę, no to oczywiście był deszcz i wtedy nie można tutaj było zrobić żniw, natomiast no mieliśmy tylko 4 rodzaje upraw, które mieliśmy, czyli pszenicę, jęczmień, rzepak i kukurydzę. I moi drodzy, to było tyle i grało się w tą grę dziesiątki godzin, robiło się tak naprawdę jedno i to samo i gra się nie nudziła. Była taka fajna wiata tutaj w tym miejscu, mogliśmy sobie zostawiać maszyny, gdybyśmy chcieli. Ja teraz jadę do browaru, zaraz pojadę wyładować te 12 700 litrów i od razu pojadę też rozładować mojego pracownika, który tam sobie jeździ. Tutaj jest tak zwana promenada południowa, zobaczcie, ponieważ my tutaj też mieliśmy piękny widok na morze i teraz chyba chwila, żebym wam powiedział o tym, jak ta mapa prezentowała się graficznie te 10 lat temu, bo ja uważam, że ona prezentowała się genialnie. To była gra, która według mnie troszkę zrewolucjonizowała podejście do takich symulacyjnych gier, dlatego że o ile Farming 2009 no nie był jakoś wybitnie popularny, przynajmniej no, nawet moi znajomi w to nie grali, o tyle ten FS11 zrobił się popularny też z tego względu, że po prostu ta gra wyglądała realistycznie. Zrobił się ogromny postęp pomiędzy 9 a 11 i zobaczcie, ja wiem, że te tekstury są trochę płaskie. Zdaję sobie z tego sprawę, że no nie jest to szczyt możliwości, zwłaszcza dzisiejszych, ale zobaczcie, tutaj nawet jak się wysypywało, no ta animacja wysypywania się no średnia była, no po prostu trzeba to powiedzieć wprost, że ona wtedy może robiła wrażenie, teraz już nie robi żadnego wrażenia na nas, natomiast to, co mi się bardzo podoba, to zobaczcie, te metalowe pręty, które tu są. My nie wysypywaliśmy zboża na beton, tylko my wysypywaliśmy zboże do czegoś takiego, co jest, no, sprawia wrażenie, że to zboże tutaj wpadało. A nawet w farmingu 19 jeszcze było tak, że wysypywaliśmy sobie na beton, w sumie nawet w 22 możemy znaleźć takie miejsca, gdzie wysypujemy do punktu skupu, który jest na beton i po prostu zboże znika. No ja uważam, że to jest niedopuszczalne, żeby coś takiego zrobić w 22, no ale dobra, pal licho.
Natomiast zobaczcie, pokazałem wam przedtem, że ja się mogę zderzyć z samochodem. Dlaczego kurde w Farmingu 22, jak ja się zderzam z samochodem, to choćbym jechał czołgiem, to się od niego odbije i choćbym ja jechał czołgiem, a zderzyłbym się z Citroenem 2CV, gdzie przy normalnym zderzeniu to ja bym nawet się nie zorientował, że się zderzyłem z samochodem, a w farmingu ja jadąc czołgiem bym się odbił, po prostu. No nie, no to tak trochę jakby mrówka pokonała słonia, no po prostu. A w tym farmingu jakoś wyglądało to inaczej. Dobra, nie będę narzekał. Zobaczcie, sypiemy sobie teraz na maksa tutaj, zobaczymy, ile będzie. Tu chyba tylko 3000 litrów wchodzi do tego zbiorniczka, także ten mój pracownik sobie będzie śmigał i robił takie rzeczy. 3000, 3200, 400, a nie, tutaj troszkę więcej, tu chyba nawet ponad 4000 litrów miał w zbiorniku. Kurde, to troszkę przeszacowałem, myślałem, że ma 3200, no ale mniejsza z tym. Zobaczcie, robi się ciemno i korzystając z tej okazji skoczę sobie jeszcze, jak widzicie tutaj, na górę. Może jeszcze mi się uda, bo noc w tym farmingu no nie należała do jakichś najpiękniejszych, ale to też wam za chwilę pokażę. W każdym razie, no nie wiem, czy zdążę. Chcę skoczyć jeszcze na wyciąg narciarski, który my tutaj mamy, dlatego że jest to też piękne miejsce, z którego możemy sobie oglądać całą panoramę mapy. Oczywiście wyciąg narciarski, no przyznam szczerze, strasznie mi szkoda, że na alpejskiej mapie nie ma wyciągu narciarskiego, który by sobie jeździł tak jak tutaj, bo jak widzicie, dało się to zrobić w farmingu 10 lat temu i mieliśmy wyciąg krzesełkowy, który, no, zaraz zobaczcie, no lina się nie kręciła, w porządku. Jestem w stanie to wybaczyć, no zobaczcie, no nie jest to może jakaś perfekcyjna animacja, bo nie jest, ale wystarczająco dobra jak na tamte czasy, żeby się cieszyć. Gdy tutaj sobie weszliśmy w ten taki zielony punkcik, automatycznie jesteśmy teleportowani na górę. Strasznie mi szkoda, że nie ma czegoś takiego w nowym farmingu. Naprawdę, to był taki świetny easter egg. Tutaj się wychodziło na górę. Tutaj można było sobie popatrzeć na naszą mapę, rozumiecie to? Ja wiem, że to się wydaje śmieszne, ale to po prostu no i nierealistyczne, no bo to jest skierowane w niebo, a zobaczcie, jak se podejdę tutaj, to widzę moją farmę, no. Ale to było i zobaczcie, jak to wyglądało naprawdę, naprawdę czadowo. Piękny zachód słońca z tym mostem kolejowym z tamtej strony. Mogliśmy sobie tutaj podejść, zobaczcie, północ, południe, podejść tutaj, zobaczyć i mamy zbliżenie na browar. To jest ten punkt skupu, w którym ja byłem przed chwilą i promenada południowa i ten port. O, butelka. Weźmiemy sobie butelkę i stąd naprawdę było widać całą mapę. Jest już teraz ciemno, troszkę to gorzej widać, ale to było miejsce wyjątkowe na tej mapie, no po prostu. Ja uważam, że twórcy Dokonali wtedy albo rzeczy niemożliwej, albo teraz troszkę idą na łatwiznę. Nie wiem, ciężko oceniać. Oczywiście postęp graficzny pomiędzy farmingiem 11 a farmingiem 22 jest kolosalny i tu bez dwóch zdań. No, jeżeli porównujemy sobie jeden farming z drugim, no to po prostu ten jest lata świetlne za obecnymi wersjami i to jest normalne. Mamy dużo więcej funkcji, dlatego że przecież mamy trochę więcej niż 4 uprawy i tu też chwała farmingowi Giantsowi za to, że poprawia ten realizm. Uważam, że współczesne farmingi i tak są świetne jak na obecne czasy, natomiast chcę podkreślić to, że Farming 11 jak na swoją epokę wyprzedzał konkurencję. Naprawdę, to była genialna gra. No i zebrałem sobie tutaj, mamy 4500 litrów, zbliża się noc, więc jest już ciemno. Wiecie co, jeszcze pojadę sobie wyładować tego mojego zbója. Zobaczcie, mam 121 tysięcy złotych. 121 tysięcy złotych. Zastanawiam się teraz tak, bo ja bym tutaj sobie sprasował to zboże, można powiedzieć. Chyba tak, chyba bym tu sprasował to zboże, tak mi się wydaje. Było tutaj kilka takich pól, które mogliśmy sobie od razu zebrać i to też taka fajna sprawa, że mogliśmy tak podjechać i sobie od razu zebrać. Pewne rzeczy też będę musiał sobie zasiać, więc podejrzewam, że będę chciał zrobić odcinek tak naprawdę z każdej takiej elementarnej pracy tutaj w farmingu. Przetestować będę chciał każdą funkcjonalność, żebyście zobaczyli. Na pewno będę chciał kupić sobie troszeczkę też zewnętrznych pojazdów, może nie zewnętrznych pojazdów, tylko chciałbym kupić troszeczkę innych maszyn. No jak na razie 6700 litrów, niech tutaj żniwa idą na całego, a ja sobie pomyślę w takim razie, kurde, no są delikatne lagi, ale te lagi już były wtedy, także no niestety nic na to nie poradzę. Jak wejdę sobie do sklepu, no ja bym sobie kupił taki lepszy traktor, ale kurde, ja muszę chyba kupić jednak, a zobaczcie, przyczepa samozbierająca pozwalała tylko i wyłącznie zbierać trawę, a ja będę chciał zebrać sobie słomę, no i zbiór słomy, właściwie żebym zebrał słomę, muszę wydać 120 tysięcy złotych, więc dużo, ale ja to kupię i podejrzewam, że w jednym z następnych odcinków będziemy sobie prasować po prostu słomę. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Mam nadzieję, że Wam się podobało, mam nadzieję, że przenieśliście się razem ze mną właśnie w minioną epokę. No i cóż, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!